Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na vloga, w którym między innymi chcę Wam pokazać prezenty, jakie kupiliśmy, prezenty, no niech będzie prezenty, na ślub naszym przyjaciołom. Może się zainspirujecie, bo są takie dosyć uniwersalne rzeczy i jestem z nich bardzo dumna, nie ukrywam tego. E, prócz tego chciałam Wam powiedzieć w końcu, jak wyglądał ten ślub i przy okazji inni nasi znajomi też byli na ślubie tydzień wcześniej, więc, więc opowiem Wam, jak te śluby wyglądały, taka ciekawostka przyrodnicza, i jak zgodnie z przepisami, <clears throat> które pewnie nie są tak de facto przepisami, e, powinny w ogóle te śluby wyglądać, bo też się tego dowiedziałam, ponieważ byłam tego szalenie ciekawa i dowiedziałam się tego od kierownika stanu e, Urzędu Cywilnego, od kierownika Urzędu Stanu Cywilnego, matko, przepraszam Was. Dzisiaj to jest taki dzień, kiedy naprawdę się tak nie mogłam obudzić, że pisząc, słuchajcie, es em es-a w łóżku cztery razy przy tym zasnęłam. es em es był krótki i to było jedno zdanie, więc dzisiaj mówię, nie mogę się ogarnąć, ewidentnie coś się zmienia, jeszcze pogoda. Wszystko po kolei. Jeszcze Wam pokażę moje hiacynty. Muszę jeszcze złożyć zamówienie na... Właśnie, bo jeszcze robimy tym przyjaciołom, słuchajcie, takie jakby ala wesele, imprezę niespodziankę, ale to w, w, w jakiś tam weekend, więc jakby w tym filmie nie, automatycznie nie zdążę Wam tego pokazać, to jeszcze przed nami. Więc muszę złożyć zamówienie we Frisco, tam dużo dobroci kupiłam. Jeszcze jedno chcę złożyć. No, taki dzisiaj vlog domowy, zapraszam Was serdecznie, a ja Wam jeszcze na początek pokażę, co mi przyszło z Mixita, bo to także ma związek z tą imprezą niespodzianką. Jak wiemy, kochani, wkrótce, wkrótce walentynki i Mixit jak co roku wypuścił walentynkową kolekcję. I ci właśnie nasi przyjaciele uwielbiają em, na maksa musli, musli z Mixita. A że ma to jeszcze takie nawiązanie miłosne, to stwierdziłam, że im zamówię eliksir miłości. Wygląda to przekozacko. Tutaj mamy różnego rodzaju płatki, czekolady i owoce oczywiście liofilizowane. I to właśnie do nich powędruje. Myśmy też kiedyś jedli to musli, ono jest naprawdę przepyszne. Dalej moja ulubiona rzecz, to jest akurat dla mnie i to są, słuchajcie, truskawki liofilizowane, ale w formie kosteczek. Również z tej kolekcji walentynkowej. To się zastanawiam, czy właśnie nie wsypię też kilku tych kosteczek do kieliszków, do szampana na, na owym tym pseudo weselu. Tutaj również dla naszych przyjaciół, bo kochają ponad wszelką wątpliwość i jest to kasza na miłość. Szybka mieszanka do przyrządzania kaszy z owocami suszonymi mrozem. Tu mamy takie serducho. Tutaj jeszcze nawet możemy sobie jakimś tam markerkiem wypisać, dla kogo to. I ostatnia rzecz jest też dla mnie, choć też z myślą o właśnie o tej imprezie. Są to migdały w takiej, widzicie, migdałowo-jogurtowej polewie. Także super to wygląda, przekozacko. To jest także z tej serii walentynkowej, to jest nowość, tego na milion milionów procent nie było. No i tak wygląda, słuchajcie, najnowsze właśnie zamówienie z kolekcji walentynkowej. Także oczywiście linki Wam jak zwykle zostawiam w opisie. Nie, nie mam kodów rabatowych do Mixita, od razu mówię. Miałam sobie, słuchajcie, sprawdzić na e-Zebra. Jeżeli ktoś by mnie pytał, to ja cały czas korzystam z Letyshops i regularnie sobie aktywuję ten zwrot gotówki. Teraz nawet jest podwyższony, bo jest cztery przecinek cztery. Pamiętajcie tylko, że jak się zapisujecie, to... O, już jest aktywowany. Pamiętajcie, że jak się zapisujecie, to musicie potwierdzić adres mailowy. Jakby ktoś nie wiedział jeszcze, o co chodzi, proszę, to jest właśnie strona Letyshops i tutaj macie te różne ym, rabaty, okazje i też trzeba patrzeć, bo to są zawsze takie podwyższone cashbacki. Cashback, no to już pewnie wiemy, po prostu zwrot jakiejś części wydanych przez nas pieniędzy. Między innymi właśnie Sephora, Decathlon, Lidl, obuwie, Allegro, R T V. Na R T V, wiecie, najwięcej kasy nam zwrócili, no bo drogie żeśmy sprzęty kupowali, to oczywiste, ale jest też na przykład Pyszne. Tylko trzeba pamiętać właśnie, żeby zainstalować sobie wtyczki. Ja mam na stacjonarnym i na laptopie, a nie mam na komórce i muszę sobie ściągnąć, bo zapominam. Zdarza mi się po prostu zapomnieć. No, ale właśnie chciałam na tą e-Zebra wejść. Zobaczyć, słuchajcie. Hmm, spadaj. Wiecie co, bardzo dobrze mi się sprawdza. Hmm, potrzebuję po pierwsze kupić sobie szampon. A po drugie, bardzo dobrze mi się sprawdza z Ziai. Dostałam od Patrycji taki mm, płyn do kąpieli. Nie wiem, czemu sobie ubzdurałam, że on będzie w nowościach. I to jest płyn, który Wam bardzo, bardzo polecam. Czekajcie, Ziaja. Mm. Pigwa? Ktoś mi mówił, że to jest na e-Zebra. A mi się właśnie wydawało, że tego nie ma. Ziaja płyn do kąpieli. Yy. To chyba nie jest to. A witajcie teraz na chwilę w moim pokoiku bałaganowym, ponieważ mam do Was ogromną prośbę o radę. Zostają mi na ciemnych rzeczach, o, tu bardzo proszę, będzie dosyć mocno widać, takie oto zacieki. Piorę ciemne rzeczy w płynie do ciemnych rzeczy. Wrzucam e, mało rzeczy do pralki. Jeżeli robię na krótki program, a jeżeli na długi, no to, no to wtedy nie ma problemu, bo wtedy mogę tam do sześciu kilo. Daję dodatkowe płukanie. Daję mało płynu, bo daję tak mniej więcej jedną czwartą, mm, e, wiecie, no, kubeczka. Dlaczego? Do jasnej ciasnej, skoro to było na podwójnym płukaniu, a potem dałam temu jeszcze jedno płukanie, czy już w ogóle totalnie bez sensu, nadal mam takie oto zacieki.
I to jest praktycznie no na każdej, na każdej rzeczy. Żeby nie było, żebyście mi nie powiedzieli, że nie tego płynu używam, to bardzo proszę. Ja używam do ciemnego tego Perwola. I tak jak mówię, nalewam tak mniej więcej, no mniej jak dotąd nawet. A i wlewam teraz już do, normalnie tam gdzie proszek, bo wcześniej wlewałam do bębna. Natomiast jeżeli piorę jasne rzeczy i na przykład wrzucę tam coś ciemniejszego, to jest moja piżama, to używam tego Perwola. Ale to nie ma znaczenia, jaki to jest Perwol i czy to jest Perwol, bo wcześniej używałam innej firmy i dokładnie był ten sam problem. Chciałabym Wam e, pokazać w dzisiejszym filmie, co zdecydowaliśmy się im podarować na ten ślub cywilny. Bo tak sobie pomyślałam, że to jednak jest kurde przykre, że to jest ten pierwszy ślub, że, że wiecie, że tutaj jest ta radość i, i w ogóle, a przez to, że jakby cały ciężar będzie spo, spoczywał na tym kościelnym wakacje, no to co, mamy nic im nie dawać? Czy, czy kupić im kwiaty? No i bardzo, bardzo mi zależało, żeby ten prezent im się bardzo kojarzył z właśnie dniem ślubu. I wykombinowałam. I Wam pokażę, bo jestem z tego dumna oraz z ideologii, którą dorobiłam właśnie do tych prezentów. Może się zainspirujecie, gdybyście i wyszli na tego rodzaju uroczystość. I zacznę od może prezentu dla pana młodego. W ogóle kupiłam, słuchajcie, jednemu, yy, znaczy i panu młodemu, i pannie młodej takie same torebki na prezenty, także w Empiku. Czyli mają dokładnie ten sam wzór, tu jest napisane najlepsze życzenia. Dla pana młodego w tejże kartce dorobiłam ideologię, że prezent ma e, stanowić radosny toast i dumę. I w związku z radosnym toastem kupiliśmy mu e, whiskacza. Jest to single malt, e, dziesięcioletni Glennmorangie. Być może kojarzycie tą whisky, ponieważ dużo osób ma na nią współpracę. Ja powiem Wam, chętnie bym przygarnęła nawet współpracę barterkową, ponieważ taka flaszeczka kosztuje tak pi razy drzwi około sto pięćdziesiąt złotych, więc nie mało. A jest bardzo smaczna, więc to jest ten radosny toast. No a duma, no to musiało być cygaro. Nasz przyjaciel Fajku, Fajek nie pali już od dawien dawna, ale cygaro kiedyś razem paliliśmy, więc zdecydowaliśmy się mu kupić cygaro. To cygaro oczywiście jest zamknięte w torebeczce strunowej, jest to cygaro dominikańskie. Kupiliśmy je w takim bardzo fajnym, wyspecjalizowanym sklepie. Więc tutaj mamy radosny toast i dumę. Natomiast dla panny młodej, powiem Wam, jestem bardzo z siebie dumna. Naprawdę, ja mówię, moja ekscytacja, mam wrażenie, że jest większa niż wszystkich e, <laughs> zaangażowanych, łącznie z Państwem młodymi, bo oni mają dużo teraz na głowie. Chciałam najpierw Charmsa do Pandory, Ale niestety tu się pojawił problem, bo panna młoda nosi Pandorę tą Reflection, tą płaską. No i takiego charmsa e, ślubnego nie było na taką bransoletkę. No a bardzo właśnie zależało mi, tak jak powiedziałam, żeby to się kojarzyło ze ślubem i zdecydowałam się na komplet biżuterii z Yesa, e, który, już Wam pokażę, już pięć razy zawiązywałam tą wstążeczkę, więc bez problemu. Zamówiłam to przez internet, w jakimś stopniu ryzykując. Przyszło to bardzo ładnie zapakowane, bo torebeczki były oddzielnie, wstążeczki były oddzielnie i certyfikaty były oddzielnie. I zdecydowali, zdecydowaliśmy się na takie kolczyki. Uważam, że są przepiękne. To są kolczyki, słuchajcie, srebrne, pozłacane. Natomiast te kamyczki malutkie, które mam nadzieję, że widzicie, to są rubiny. No i do tego ładnie wiąże kokardki, co? I do tego, słuchajcie, tutaj właśnie jest dołączone, jedyne co mi się nie podoba w Yesie, to certyfikat. W Kruku czy tam w Aparcie mają ładniejsze, a tutaj jest to po prostu zrobione w ten sposób, że jest to taka karta i z tyłu napisane jest, co to jest, jaki jest wzór, że jest to srebro, jaka jest próba i jaki jest kamień. Ja wolę te takie certyfikaty mm, książeczkowe. Szyjnik. Mamy tutaj również srebrny łańcuszek pozłacany, on jest dosyć w ogóle bardzo ładnie wykonany, nie jest też taki lichy. No i to serduszko z tymi rubinami i te rubiny mamy zarówno jakby z przodu, jak i z tyłu, wiecie, czyli całe to kółeczko jest wysadzane tymi rubinami. A i na tych certyfikatach nie ma też ilości kamieni szlachetnych, a w Kruku czy tam w Aparcie jest ta ilość podana. Jest gramatura, jest ilość. No a teraz, kochani, chciałam Wam opowiedzieć, czekajcie, może skitram to. Chciałam Wam opowiedzieć właśnie, jak wyglądał ten ślub. Dosyć, że na ślubie musi być pięć osób i w to nie wchodzi osoba, która tego ślubu będzie udzielała. Czyli mogą być państwo młodzi, świadkowie i jedna osoba. Powiedzmy, że fotograf. No bo nie bardzo wiadomo, jakby co z tą nieparzystą liczbą osób zrobić. To zgodnie z jakimiś wytycznymi wszyscy podczas całej ceremonii y, ślubu, która trwa tam pi razy drzwi siedem minut, muszą być w maseczkach. Jeżeli dzieje się tak na ślubie, że młodzi i świadkowie nie mają tych maseczek, to jest to, że tak powiem, dobra wola tego urzędnika, który tego ślubu udziela. Przynajmniej z tego, co ja się dowiedziałam, nie ma takiej opcji. Oni wszyscy powinni być w maseczkach. No i wyobraźcie sobie, że na ślubie, który się odbywał tutaj u nas w Warszawie, mimo że urząd był duży, bardzo nawet duży, mimo że ślub się odbywał poza godzinami pracy urzędu, bo była to sobota, To i sala była na górze, w której się ślub odbywał, urząd jest piętrowy, to pozostałe osoby, czyli powyżej tych pięciu, wyproszono z urzędu i musiały stać pod drzwiami. Pod drzwiami na zimnie, w tym, w tym babcia, która również no, nie weszła na ten ślub, a nie weszła, no bo młodzi decydowali się tylko na jeden ślub, na ślub cywilny i w związku z tym też chcieli mieć zdjęcia, więc tą piątą osobą była po prostu przyjaciółka, która robiła zdjęcia. Więc powiem Wam, jak usłyszałam, że tą babcię i tą resztę, a ta reszta to wiecie, to było też kilka osób, trzymano na zewnątrz pod tymi drzwiami, że nawet nie mogli jakby stać w środku tego urzędu na dole, to już wydaje mi się to, szczerze mówiąc, najkrócej mówiąc i najprościej mówiąc, po prostu obrzydliwe i obleśne. Zresztą tak jak wiele rzeczy aktualnie. Drugi ślub był w innej gminie, był pod Warszawą. I tam do urzędu mogli, że tak powiem, wejść pozostali, też oczywiście w ograniczonej liczbie, ale mogli wejść, natomiast wydaje mi się, że to <laughs> wynika z kolei z tego, że urząd dzieli korytarz z inną po prostu placówką, czyli wiecie, czyli tam i tak ciągle wchodzą ludzie, bo nie tylko wchodzą interesanci do urzędu, tylko wchodzą też do tej innej tam placówki, to nie wiem, była poczta czy jakaś, jakiś tam bank. W związku z tym podejrzewam, że to z tego wynika. No i e, tak samo, ta, ta sama historia, jeśli chodzi o te, o te pięć osób. E, w tym momencie to nieodparte mam takie wrażenie, że troszeczkę gdzieś tam tą komunę mamy w, w tyle głowy. I to wygląda w ten sposób, że jeżeli poprosimy, załatwimy, nie mówię tutaj o żadnych absolutnie łapówkach, a nie o przekupianiu urzędników, ale wydaje mi się, że no w dzisiejszych czasach jedyna szansa, żeby, żeby na, właśnie być bez maseczek na własnym ślubie, albo być na ślubie swoich dzieci, no to jest tylko i wyłącznie czyjaś dobra wola i że ktoś przymknie na coś oko, ponieważ technicznie jest to niemożliwe. Ciekawostką dla mnie też jest to, że mm, rozmawiałam, no nieistotne, że jak był tam pogrzeb w Warszawie, to też było do tych pięciu osób, natomiast jak był pogrzeb w gminie poza Warszawą, już troszeczkę oddaloną, no to wiecie, w ogóle hulaj dusza, piekła nie ma. Owszem, wszyscy byli w maseczkach, ale normalnie stały krzesła bezpośrednio za trumną, sporo ludzi w kościele. Więc znowu podejrzewam, że jest to dobra jakby wola księdza i że tamta parafia jest jedyną parafią w danej mm, miejscowości, więc tam ksiądz przymyka na takie rzeczy oko, a w Warszawie w jakiejś tam większej, że tak powiem, parafii, w jakiejś tam diecezji, um, niestety nie. Jak mają się do tego urodziny Radia Maryja, czy tam jakieś inne uroczystość z tym związana, no to jest dobre pytanie, tak? Powiem Wam, że pewnie tak jak większość z Was, ja już mam bardzo, bardzo dużo złości w sobie. Też rozmawiałam, jedna z osób na ślubie właśnie, naszych przyjaciół, to była osoba zaszczepiona już dwukrotnie, była właśnie po drugiej dawce i też rozmawiałyśmy a propos tego, jak jest z mm, tym, czy badają, czy jesteś chory, czy nie przed szczepieniem. No więc nikt nikogo nie bada. I teraz są sytuacje i będzie dochodziło do sytuacji, ja wam to po prostu mówię, że ktoś zostanie zaszczepiony, za chwilę zachoruje na wiecie co i będzie mowa, że to po tej szczepionce zachorował, mimo że technicznie jest to niemożliwe, ponieważ ta szczepionka tam nie zawiera tego żywego wirusa, coś tam, coś tam, ale tak to będzie wyglądało. Ale to jest w ogóle... No i nadal nie rozkminiłam, jak, czy jest jakakolwiek szansa, żeby moi rodzice poszli trochę wyżej, <laughs> znaczy ich grupa wiekowa, z powodu mnóstwa chorób współistniejących. Nie, po prostu wybaczcie, dzisiaj i się nie mogę obudzić, jestem po prostu tak zirytowana tą całą sytuacją ostatnią, że... Ale dobra, miało nie być dramatów, e, przynajmniej trochę. Notabene, a propos dramatów u mnie na kanale. Kochani, wiecie, że dramaty my lubimy, jak komuś coś nie idzie w życiu. Taka jest niestety smutna prawda. I żeby nie było, że ja kogoś obrażam, ja sama się na tym łapię, choć nie mam niby takich cech charakteru, to jak widzę dramat, to klikam. Klikam z dwóch powodów. Albo jestem ciekawa, co za dramat, albo jestem ciekawa, co ktoś wymyślił, żeby móc ten dramat upchnąć w miniaturkę i w tytuł. Więc niestety taka jest smutna, smutna prawda, dramaty się klikają, e, wiele subskrybentom e, filmy się nie wyświetlają e, i, i trzeba jakoś walczyć o nowego widza, a niestety to nie te czasy, że nagranie nawet sympatycznego filmu, czy będąc nawet sympatyczną osobą, e, gdzieś tam się pozyska tego nowego widza. To tak, to tak po prostu nie działa. E, więc e, no. To tak a propos dramatów, bo nie wiem, jaki <laughs> tytuł jest tego filmu. Kochani, ja uciekam. E, całuję was bardzo mocno, bardzo was przepraszam. Boże, jaki dzisiaj jest koszmarny naprawdę dzionek, no. Tak nie mogę się skupić na życiu, że chyba pójdę sobie zrobię kawę. Jakiś czas temu odstawiłam kawę, bo było mi po niej niedobrze, wiecie? Budziłam się rano i po prostu było mi mdło po kawie. Znaczy, budziłam się, wypijam kawę i było mi mdło. Potem zauważyłam, że mam e, też jakieś takie, no problemy powiedzmy żołądkowe. I teraz chciałam wrócić do kawy, bo kawa też tam przyspiesza metabolizm, bla, bla, bla. I stwierdziłam, że jednak nie. Ale potem rozkminiłam, że może jak będę piła kawę w dzień, to będzie lepiej. Boże, czy ja wam o tym opowiadam? Nie wiem, czy mam dobre mleko w lodówce. A ktoś mnie pytał ostatnio, kiedy filmik o odchudzaniu. Filmik o odchudzaniu pod koniec lutego, taki jest plan, ponieważ e, wnioski wyciągnięte z własnej próby, e, duże zmiany w tym temacie, ale tym razem zrobimy film o tym po, a nie przed. No. Całuję, życzę wam miłego dnia i mam nadzieję tym razem do zobaczenia w niedzielę, bo ja ciągle mówię o tej niedzieli i do tej niedzieli nie dochodzi, więc mam nadzieję, że tym razem się spotkamy w niedzielę. No, całuję was bardzo mocno.